Adria nas zdradziła. A Lea straciła duszę. Odrodził się w niej Diablo, najwyższe zło. Na rozkazy ma całą potęgę piekieł. Królestwo niebios drży. Anioły nie mają szans w tym starciu. Tylko ja mogę doprowadzić wszystko do porządku. Zgładzić Diablo i jego zło raz na zawsze. Diablo chciał doprowadzić do upadku niebios, ale zniszczyłam jego wysłannika i przywróciłam nadzieję. Sądziłam, że Tyrael się opamięta, ale on nadal się miota. Nieważne, muszę iść dalej i unicestwić piekielne portale Diablo. Jeśli go nie powstrzymam, Diablo zbezcześci kryształowy łuk wieńczący srebrną iglicę. Jeśli mu się uda, niebiosa upadną. Dzieje się tak, jak było pisane. Wspólnie z Tyraelem wywalczę sobie drogę na szczyt i nareszcie zmierzę się z Diablo.